No, ja to ten.
Niebawem na światło dzienne wyjdzie afera partnerki Sylwestra,
Ja to też z,
Dwadzieścia pięć złotych.
opracowana przez grupę Oskarka.
bo z bok przecież jestem.
Wardęga już stworzył film przed tą publikacją celem zbudowania
<laughs> Ale nie, nie jakiś tam, wiesz, wykrzywieniec.
Nie, ja ci powiem, że ja jestem, uważam, zboczony.
nastawienia widzów.
Ale co w tym dziwnego, no żeby dorosły mężczyzna nie miał pociągu, nie?
Pięć złotych.
Hmm. Czy ja to też chcę iść trochę w tym kierunku w przyszłości, nie? Właśnie.
A ja mu chętnie ci w tym pomógł.
E... W czym, kurwa?
W tym, w, no bo wiesz co, bo z Boxdelem kiedyś gadałem też, yy, bo Boxdel, Boxdel, pro, Boxdel proponował yy, ten, żebyśmy jakąś branżę porno w Polsce rozkręcili.
<laughs> No. Bo ja chcę OnlyFansa, chcę sobie OnlyFansa założyć.
Ja bym w chuj chciał rozkręcić.
Ale kim ty byś był? Aktorem? Czy...
Kurwa, polskim Hugh Hefnerem.
Ale dobra, poczekaj, bo jak już ruszyłeś ten temat, czy ty chciałbyś być aktorem filmu dla dorosłych?
No. No. Nie, nie, wiesz co?
Bo ja bym, ja, mi chodzi, że ja bym był reżyserem, nie? I wiesz, no ja będę potrzebował aktorów.
Powiem ci tak. Mm, uważam je, może jak czarnoskórzy e, mężczyźni e, przyrodzenia nie mam, ale mam sporą pytę i jak oglądam pornosy, to muszę sobie mocniejszy puścić, bo wiem, że, że trenuję te sporty, jestem sam troszeczkę, uważam, że pie-, popierdolony i
Jakie stawki? No.
Pięć złotych.
hardkorowy, dlatego kręcą mnie rzeczy typu No Limit i takie hardkorowe rzeczy. I mu-, i uważam, jak czasami oglądam pornole, że sam bym lepiej zerżnął tą dziewczynę niż oni, ale e,
A co znaczy, że mocniejszy pornol?
no, że musi być e, hardkorek jakiś tam.
Aha.
Ale, ale nie, ale <laughs> no mocne rżnięcie, wiesz jak jest.
A co to znaczy hardcore? Nie, bo nie wiem, wiesz, jakie...
Ale
Ale mocne co to znaczy? Że, że po prostu szybko, czy chodzi o jakieś dodatki?
nie no, wiadomo. A dodatki?
No nie wiem właśnie, wiesz, ja oglądam przeróżne rzeczy, nie?
Nie. Ja też oglądam różne, ale w sumie nie, nie mam ochoty o nich opowiadać, ale zmierzałem do tego, że, że jeśli chodzi o filmy, to raczej, to raczej bym chyba nie chciał w nich występować, bo jednak to już jest coś, co, coś takiego, że, że nie byłbym społecznie postrzegany jako normalna osoba. No i wiesz, o co mi chodzi.
Nie wiem. Był przecież ten y, w Polsce, on teraz nie żyje, Toxic Fucker chyba.
Nie wiesz?
I czy on był jakoś źle postrzegany?
Znaczy, wiesz co, ja uważam, że jestem kontrowersyjny, ale raczej nie na tyle, żebym, e, żebym e, chętnie świecił swoim przyrodzeniem, nie?
No to jakbyś chciał wejść w tą branżę?
No, mógłbym być tą reżyserem i tą osobą, która...
A Boxdel co by tam robił? To może Boxdel byłby aktorem.
Bo... Boxdel? Nie no, chodzi mi o to, że mógłbym być ty- tym reżyserem i tym k- takim, nie wiem jak to się nazywa, producentem, to mam na myśli.
Nie. W Zabielskiego.